Lew Tołstoj miał wszystko, czego większość ludzi całe życie pragnie. Bogactwo, uznanie, kochającą rodzinę i literacką spuściznę, która już na zawsze zapisała jego imię w historii. Jego powieści Wojna i pokój oraz Anna Karenina uznano za arcydzieła, podziwiane zarówno przez intelektualistów, jak i zwykłych czytelników. Jednak w szczytowym momencie swojego sukcesu pytanie zaczęło nękać go. Pytanie tak głębokie, że zagrażało wszystkiemu, co miało sens w jego egzystencji. Jaki jest sens życia, skoro wszystko kończy się śmiercią? To nie była tylko chwilowa filozoficzna ciekawostka. To był kryzys egzystencjalny, który całkowicie go pochłonął. Każdego ranka budził się z uczuciem lęku, nawiedzany przez świadomość, że bez względu na to, ile osiągnął, bez względu na to, jak bardzo kochał albo był kochany, śmierć w końcu wszystko wymaże. Porównywał życie do podróżnika zagubionego w lesie, uciekającego przed nieuchronną bestią, śmiercią, trzymając się desperacko kruchej gałęzi nad głębokim przepaścią. Jego sukces nie przyniósł mu żadnej pociechy, żadnej trwałej satysfakcji. Przeciwnie, tylko potęgował pustkę w nim. Jak to możliwe, że człowiek, który miał wszystko, czuł, jakby nie miał nic? Jaki był sens wszystkich jego osiągnięć, jeśli w wielkiej schemacie rzeczy miały zniknąć? To nie było tylko pytanie Tołstoja. To jest niespokojny lęk, który tli się w umysłach niezliczonych ludzi, którzy osiągnęli swoje cele, by odkryć, że są bardziej zagubieni niż przedtem. Tołstoj szukał schronienia w intelektualnych poszukiwaniach, zwracając się ku filozofii, nauce i logice, w poszukiwaniu odpowiedzi. Studiował dzieła wielkich myślicieli takich jak Schopenhauer, Kant oraz egzystencjaliści, mając nadzieję, że ich mądrość przyniesie mu poczucie kierunku. Jednak im więcej czytał, tym głębsze było jego przygnębienie. Filozofia rozkładała życie na czynniki pierwsze, analizowała moralność i debatowała o naturze istnienia. Ale nic z tego nie oferowało rozwiązania, które by go naprawdę usatysfakcjonowało. Nauka była jeszcze bardziej bezlitosna, redukując życie do zwykłego przypadku biologii rządzonej zimnymi, obojętnymi prawami natury. Zdał sobie sprawę, że sama logika nie mogła odpowiedzieć na pytanie, które go dręczyło. Dlaczego żyjemy, skoro musimy nieuchronnie umrzeć? Racjonalność, zamiast ulżyć jego cierpieniu, tylko potęgowała jego ból. Jeśli wszystko było skazane na koniec, jeśli każda miłość, każda radość, każdy triumf miałyby zostać zatarte przez czas.
Tołstoj dostrzegał dwie logiczne odpowiedzi na ten dylemat. Albo zaakceptować, że życie jest ostatecznie bezsensowne i pogodzić się z rozpaczą, albo zakończyć własne życie, aby uciec przed nie do zniesienia absurdem istnienia. Skłaniał się ku temu drugiemu, przyznając w swoim wyznaniu, że musiał ukrywać liny przed sobą i unikać noszenia pistoletu, obawiając się, że może działać w zgodzie z myślami samobójczymi. To nie była jedynie dramatyczna przesada. To była logiczna konsekwencja jego zrozumienia, że w czysto racjonalnym ujęciu życie nie ma ostatecznego sensu. Jednak mimo rozpaczy kurczowo trzymał się życia. Coś w nim odmawiało zaakceptowania, że sens to tylko iluzja. Dlatego zamiast się poddać, skierował wzrok na coś, co od dawna ignorował. Ludzi, którzy żyli bez bogactwa, bez sławy i bez intelektualnego wyrafinowania, a mimo to wydawali się w pewien sposób spokojni. Kiedy Tołstoj obserwował otaczający go świat, coraz bardziej fascynowały go życia prostych ludzi z klasy robotniczej, rolników, chłopów, robotników. Byli to ludzie, którzy według wszelkich racjonalnych miar powinni być bardziej zrozpaczeni niż on sam. Nie mieli luksusów wielkich osiągnięć intelektualnych ani trwałego dziedzictwa. A mimo to żyli z cichą satysfakcją, akceptując życie takim, jakie jest, przyjmując jego zmagania i radości. Co oni wiedzieli, czego on nie wiedział? W przeciwieństwie do intelektualnej elity, ci ludzie nie szukali sensu poprzez abstrakcyjne rozumowanie czy spekulacje filozoficzne. Oni żyli swoim sensem. Znaleźli go w swoich rodzinach, w swoich tradycjach, w związku z ziemią i z innymi ludźmi. Nie pytali, czy życie ma sens. Po prostu żyli, jakby miało. Tołstoj był uderzony uświadomieniem sobie, że ci ludzie nie potrzebowali pewności, której on desperacko szukał. Przyjmowali tajemnice, akceptowali cierpienie, a co najważniejsze, nie bali się śmierci w taki sam sposób, w jaki on się bał. Ich wiara w coś większego niż oni sami, czy to był Bóg, tradycja, czy naturalny rytm życia, dawała im poczucie celu, którego on, mimo całej swojej wiedzy i sukcesów, nigdy naprawdę nie doświadczył. Przez lata Tołstoj szukał odpowiedzi w miejscach, gdzie nigdy nie mogły być znalezione. Wierzył, że sens musi być logicznie udowodnionym pojęciem, czymś, co można opisać w książce lub wyjaśnić przez filozofa. Ale teraz zdał sobie sprawę, że sens nie jest konstruktem intelektualnym. To objawienie nie przyszło nagle jako olśnienie, lecz raczej jako powolna transformacja. Im więcej czasu spędzał wśród prostych ludzi, tym bardziej dostrzegał, że ich spokój nie opiera się na sukcesie materialnym czy intelektualnej wyższości, ale na ich zdolności do poddania się życiu, a nie jego opierania się.
Przyjmowali coś większego niż oni sami. Czy to była wiara, miłość czy poczucie obowiązku. I w ten sposób uwalniali się od egzystencjalnego gniewu, który niemal go zniszczył. Tołstoj zaczął dostrzegać, że prawdziwą iluzją nie była bezsensowność, ale przekonanie, że sens może istnieć tylko wtedy, gdy jest absolutny, wieczny i logicznie niepodważalny. Życie, zdał sobie sprawę, nie musi być uzasadnione jedynie rozumem, może być uzasadnione miłością, połączeniem, prostym aktem pełnego życia. To uświadomienie stało się początkiem głębokiej zmiany w jego filozofii, prowadzącej go do wyrzeczenia się dawnych wartości i poszukiwania głębszego, bardziej autentycznego sposobu życia. Ale jego podróż wcale się nie skończyła. Następne pytanie było nieuniknione. Jeśli bogactwo, sława i osiągnięcia intelektualne go zawiodły, to co tak naprawdę warto było dążyć? I tak Tołstoj zgłębiał nieznane, szukając odpowiedzi, która w końcu mogłaby przynieść mu pokój, którego przez całe życie szukał. Na pierwszy rzut oka życie Tołstoja było portretem spełnienia. Wzniósł się z szlachty, by stać się jednym z najbardziej uznawanych pisarzy w historii. Jego książki były czytane w całej Europie, podziwiane przez intelektualistów i uważane za jedne z największych dzieł literackich kiedykolwiek napisanych. Jego bogactwo zapewniło mu wygodne życie, daleko od zmagań zwykłych ludzi. Jego imię miało moc, jego wpływ sięgał poza literaturę w politykę i filozofię. Gdyby kiedykolwiek istniał człowiek, który miał wszelkie powody do zadowolenia, to był to on, a jednak tonął w rozpaczy. Im więcej sukcesów osiągał, tym bardziej pustka go przytłaczała. Porównywał swoje życie do mężczyzny biegnącego w stronę mirażu, wierząc, że zaraz dotrze do oazy, tylko po to, by odkryć, że nie ma nic poza piaskiem ślizgającym się przez palce. Osiągnął wszystko, co społeczeństwo mówiło mu, że jest cenne, a jednak zamiast spełnienia znalazł jedynie pustkę. Jego książki, jego dziedzictwo, jego sława? Nic z tego nie odpowiedziało na pytanie, które go dręczyło. Dlaczego to wszystko ma znaczenie, skoro śmierć wszystko wymarza? Iluzja, że sukces przyniesie sens, rozpadła się przed jego oczami. Uświadomił sobie, że jego osiągnięcia były jak zamki zbudowane na brzegu. Piękne, lecz kruche, skazane na zniszczenie przez czas. To zrozumienie nie przyszło jako intelektualny wgląd, lecz jako egzystencjalna rana, która stawała się coraz głębsza z każdym dniem. Nie mógł się od tego uwolnić, ani też racjonalizować tego. Jego życie stało się sprzecznością, zewnętrznie prosperujące, wewnętrznie rozpadające się. A co gorsza, wiedział, że nie jest w tym sam. Świat był pełen ludzi, goniących te same iluzje, mających nadzieję, że następny milestone, następne zwycięstwo, następny moment uznania w końcu przyniesie im upragniony spokój.
Tołstoj zaczynał podejrzewać bolesną prawdę. Być może rzeczy, do których dążymy, nie są tymi, które naprawdę nadają życiu sens. Zdeterminowany, by znaleźć odpowiedź, Tołstoj zrobił to, co zawsze umiał najlepiej. Zwrócił się do głębokiej analizy swoich własnych osiągnięć. Nie potrafił nadać im sensu. Może osiągnięcia ludzkości jako całości mogłyby dostarczyć wskazówek. Studiował największe wkłady cywilizacji, sztukę, naukę, filozofię, politykę, poszukując jakiejś nici sensu, która mogłaby uzasadnić ludzką egzystencję. Jednak im bardziej badał te wielkie osiągnięcia, tym bardziej dostrzegał ich ograniczenia. Nauka mogła wyjaśnić, jak działa świat, ale nie potrafiła odpowiedzieć na pytanie, dlaczego on w ogóle istnieje. Sztuka mogła wyrażać piękno i cierpienie, ale nie mogła rozwiązać fundamentalnej absurdalności życia. Filozofia mogła kwestionować rzeczywistość i budować złożone systemy myślowe, ale żaden filozof nigdy naprawdę. Nawet moralność, fundament ludzkiej etyki, wydawała się bezsilna wobec nieuchronności śmierci. Jeśli wszystkie ludzkie wysiłki były tymczasowe, jeśli każda cywilizacja w końcu upadała, jeśli każde ludzkie osiągnięcie znikało w pył, to czyż nie było to wszystko tylko bezsensowną próbą odwrócenia uwagi od nieuniknionej prawdy? Tołstoj dostrzegł, że nawet największe umysły historii stanęły w obliczu tej samej egzystencjalnej otchłani i żadna z nich jej nie pokonała. Niektórzy zaakceptowali absurd życia i żyli, jakby sens nie miał znaczenia. Inni szukali pocieszenia w ulotnych przyjemnościach, ale żadne z tych odpowiedzi nie zaspokajało go. Nie chciał iluzji. Pragnął prawdy niezależnie od tego, jak bolesna mogłaby być. Prawda, jaką widział w tamtym momencie, była przerażająca. Postęp ludzkości dał nam wiedzę, władzę i sztukę, ale nie dał nam sensu. Jeśli ani indywidualny sukces, ani zbiorowe osiągnięcie nie mogły dostarczyć odpowiedzi, to gdzie jeszcze można było szukać? Tołstoj zaczął reflektować nad osobami wokół siebie, swoimi rówieśnikami, intelektualistami, artystami, arystokratami. Wielu z nich żyło w stanie cichej rozpaczy, choć niewielu przyznawało się do tego otwarcie. Niektórzy topili swoją pustkę w hedonizmie, inni w niekończących się rozpraszaczach, ale pod ich wypolerowanymi powierzchniami kryła się niewypowiedziana prawda. Byli tak samo zagubieni jak on. Widział to w oczach swoich kolegów pisarzy mężczyzn, którzy osiągnęli literacką wieczność, a jednak żyli w nieustannym niepokoju, obawiając się, że ich następne dzieło nie sprosta oczekiwaniom.
Widział to w szlachcicach, którzy posiadali ogromne majątki, ale spędzali dni w pułapce nadmiaru i nudy. Widział to w uczonych, którzy szczycili się swoim intelektem, a jednak nie znajdowali prawdziwej radości w swoich odkryciach. To byli ludzie, którzy mieli wszystko, co społeczeństwo uznaje za wartościowe. Pieniądze, status, uznanie. A mimo to błądzili przez życie, jakby szukali czegoś, czego nigdy nie mogli w pełni uchwycić. Najbardziej przerażająca była świadomość, że wielu z nich przestało szukać, przyjęli swoją pustkę jako naturalny stan życia i pogodzili się z nią. Tołstoj jednak nie mógł zaakceptować tej odpowiedzi. Odmówił uwierzenia, że życie to nic więcej jak skomplikowany spektakl, że jedyne opcje to rozproszenie lub rozpacz. Jeśli w świecie sukcesu nie było sensu, to sens musiał istnieć gdzie indziej. Ale gdzie? To w tym desperackim poszukiwaniu Tołstoj zaczął spoglądać poza swoją klasę społeczną. Jeśli bogactwo i prestiż nie dostarczyły odpowiedzi, być może klucz leżał w tych, którzy żyli poza iluzjami przywileju. Skierował wzrok ku klasie robotniczej. Tym, którzy pracowali w polu, którzy budowali domy własnymi rękoma, którzy żyli bez komfortu intelektualnych uzasadnień. To byli ludzie, którzy według wszelkiej logiki powinni być jeszcze bardziej zrozpaczeni niż on. Nie mieli żadnych luksusów, żadnego statusu, żadnego uznania, które on spędził całe życie gromadząc. A jednak coś w nich było innego. Nie byli pochłonięci tym samym egzystencjalnym lękiem. Nie budzili się w przerażeniu na myśl o śmierci. Nie wydawali się kwestionować własnej egzystencji z tą samą męczącą wątpliwością. Zamiast tego żyli w cichej akceptacji, w głęboko zakorzenionym spokoju, który umykał nawet największym umysłom pokolenia Tołstoja. Uderzył go ten kontrast. Dlaczego uprzywilejowani intelektualiści i osiągnięci cierpią z powodu egzystencjalnej rozpaczy, podczas gdy ci z najmniejszym majątkiem wydają się poruszać z pewnością? Co ci prości ludzie wiedzieli, czego nie wiedzieli uczeni i potężni? To uświadomienie stało się punktem zwrotnym. Odpowiedzi na jego poszukiwania nie należało szukać w wielkich osiągnięciach, intelektualnych triumfach czy bogactwie. Ukryta była gdzie indziej, w miejscu, które nigdy nie przyszło mu do głowy, żeby zbadać. I tak Tołstoja zaczął zagłębiać się w życie zwykłych ludzi, zdeterminowany, aby zrozumieć sekret, który nosili. To tutaj, w prostocie życia, w końcu zaczął odkrywać prawdę, której przez cały czas szukał. Tołstoj spędził lata szukając sensu w miejscach, gdzie wierzył, że mądrość się rodzi, w literaturze, filozofii, nauce i sztuce. Studiował największe umysły w historii, poszukując prawdy na tyle głębokiej, by uzasadnić egzystencję.
Ale żaden z nich nie dostarczył odpowiedzi, która by go naprawdę usatysfakcjonowała. Intelektualiści dyskutowali, artyści wyrażali, a naukowcy analizowali, ale wszyscy unikali fundamentalnego pytania. Po co żyć, jeśli wszystko kończy się śmiercią? W swoim rozpaczy Tołstoj zwrócił się ku tym, których wcześniej pomijał, chłopom, robotnikom, zwykłym ludziom żyjącym daleko od wspaniałości arystokratycznego życia. Byli to ludzie bez formalnego wykształcenia, bez bogactwa, bez luksusu egzystencjalnej refleksji. A jednak nosili się z poczuciem pokoju, które umykało nawet najbardziej oświeconym uczonym. Nie wydawali się dręczeni tymi samymi wątpliwościami, które nękały elitę. Pracowali, kochali, cierpieli, starzeli się, a jednak nie kwestionowali sensu swojej egzystencji w tak agonizujący sposób jak Tołstoj. Ten kontrast głęboko go poruszył. Jak to możliwe, że ci, którzy mieli najmniej wiedzy o filozofii, zdawali się posiadać największe zrozumienie życia? Jak to się działo, że budzili się każdego ranka bez przytłaczającego ciężaru egzystencjalnego lęku? Co oni wiedzieli, czego on nie wiedział? Na początku Tołstoj przypuszczał, że ich prostota to forma ignorancji, że nie kwestionują życia, ponieważ brakuje im intelektualnych narzędzi, by to robić. Ale im bardziej ich obserwował, tym bardziej zdawał sobie sprawę, że ich spokój nie wynikał z braku zrozumienia. Pochodził z mądrości znacznie głębszej niż cokolwiek, co napotkał w książkach. Tołstoj zaczął zanurzać się w ich świecie. Spędzał czas z rolnikami, którzy pracowali od świtu do zmierzchu, z rzemieślnikami, którzy tworzyli swoimi rękami, i z matkami, które przekazywały pokolenia przez miłość i poświęcenie. Ci ludzie żyli według niewypowiedzianej filozofii, która nie była zapisana w książkach, lecz praktykowana w ich codziennym życiu. Nie męczyli się nad pytaniem o sens, ponieważ ich życie było z tym związane. Ich cel nie był abstrakcyjną koncepcją. Wyrażali go przez działanie, przez obowiązek, przez relacje. Rolnik nie pytał, czy życie ma sens. Po prostu wstawał i dbał o swoje pola. Matka nie kwestionowała, czy miłość jest prawdziwa. Rzemieślnik nie debatował, czy jego praca jest ważna. Po prostu formował drewno lub metal w coś użytecznego. Ich mądrość była nieintelektualna, ale doświadczona. Podczas gdy klasa intelektualna debatowała nad celem istnienia, ci ludzie po prostu je przeżywali. Znaleźli sens nie w wielkich teoriach, ale w prostych rytmach życia, w zmieniających się porach roku, w narodzinach dziecka, w przekazywaniu tradycji z pokolenia na pokolenie.
Ich filozofia nie była słowna, lecz egzystencjalna. Tołstoj uświadomił sobie, że ich sposób życia skrywał odpowiedź, którą od dawna przeoczył. Sens nie jest czymś, co można znaleźć przez logikę. Jest czymś, co należy przeżywać. Był jeszcze jeden aspekt ich życia, który fascynował Tołstoja. Ich wiara. Prawie bez wyjątku ci prości ludzie wierzyli w coś większego niż oni sami. Czy to była chrześcijaństwo, tradycje ludowe, czy niezachwiana wiara w porządek wszechświata. Żyli z wrodzonym poczuciem połączenia z boskością. Nie postrzegali siebie jako izolowanych jednostek, które walczą o nadanie sensu z niczego. Widzą siebie jako część większej całości, wplecioną w tkaninę samego istnienia. Przez lata Tołstoj odrzucał religię jako zbiór przestarzałych mitów, użytecznych tylko dla tych, którzy nie mogli stawić czoła surowym realiom życia. Ale teraz zaczął to widzieć inaczej. Ci ludzie nie używali wiary jako ucieczki, traktowali ją jak kotwicę. Ich wierzenia w Boga, w moralny obowiązek i w świętość życia dawały im siłę, jakiej nigdy mu nie dano. Nie bali się śmierci tak jak on, ponieważ postrzegali życie jako część czegoś wiecznego. Ta wiara nie opierała się na argumentach teologicznych czy dowodach filozoficznych. Nie było to coś, do czego doszli na drodze rozumowania. To było coś, co po prostu żyli. Dla nich przekonanie nie było intelektualnym wyborem. Było tak naturalne jak oddychanie. Nie musieli walczyć o zdefiniowanie sensu, ponieważ go ucieleśniali. Tołstoj poczuł się głęboko poruszony tą świadomością. Czy to możliwe, że to, co przez lata odrzucał, było kluczem do spokoju, którego szukał? To odkrycie stanowiło punkt zwrotny w życiu Tołstoja. Zawsze wierzył, że prawdziwe zrozumienie można osiągnąć tylko dzięki intelektualnej rygorze, poprzez logikę i rozum. Ale teraz dostrzegł, że istnieje inny rodzaj wiedzy, który nie może być zapisany ani analizowany, a jedynie doświadczony. Ci prości ludzie pokazali mu prawdę, którą długo ignorował, że sens nie jest czymś, co można rozwiązać jak równanie matematyczne. Ujawnia się wtedy, kiedy człowiek poddaje się życiu, a nie stara się go kontrolować. Znajduje się nie w niekończących się pytaniach, ale w akcie życia z celem, miłością i wiarą. Kryzys Tołstoja zaprowadził go na skraj rozpaczy, ale w życiu tych, których kiedyś lekceważył, znalazł coś niespodziewanego. Nie taką nadzieję, która pochodzi od tymczasowych rozproszeń czy intelektualnych uzasadnień, ale cichą, stałą, która pozwala ludziom budzić się każdego dnia i iść naprzód, nawet w obliczu cierpienia.
Zaczął dostrzegać, że być może odpowiedź na sens życia nie jest ukryta w zawiłościach filozofii, ale w prostocie samego istnienia. Z tą świadomością stanął na progu nowego zrozumienia, które na zawsze zmieni jego życie. Przez lata Tołstoj szukał sensu w bogactwie, sławie i intelektualnych dążeniach, tylko po to, by odkryć ich pustkę. Zwracał się do wielkich myślicieli historii, mając nadzieję, że filozofia lub nauka dadzą dziesiątą odpowiedź, ale żaden z nich nie odpowiedział. Osiągnął nawet skraj rozpaczy, zastanawiając się, czy życie to tylko okrutny żart, który nieuchronnie kończy się śmiercią. Ale jego podróż przybrała niespodziewany obrót. Odpowiedź, której szukał przez lata, nie była ukryta w skomplikowanych teoriach czy intelektualnych debatach. Nie było to coś, co trzeba było odkryć. To było coś, co zawsze tam było, czekając na to, aby zostać dostrzegonym. Objawienie Tołstoja było proste, ale głębokie. Sens życia nie znajduje się w myśli, lecz w doświadczeniu, nie w umyśle, ale w sercu. Nie w dążeniu do osobistej wielkości, lecz w związku z innymi, ze światem i z czymś większym od siebie. Filozofowie i intelektualiści jego czasów próbowali zbudować sens poprzez logikę, ale sama logika zawiodła go. Prości ludzie, wieśniacy, robotnicy pokazali mu coś głębszego. Ich życie nie kręciło się wokół osobistych ambicji, lecz wokół obowiązku, miłości i wiary. Nie analizowali sensu, żyli nim, a w ten sposób posiadali spokój, który zawsze mu umykał. Tołstoj zdał sobie sprawę, że szukał czegoś, co nigdy nie mogło być uchwycone przez samą myśl. Sens nie był zagadką do rozwiązania, był rzeczywistością do przeżycia. Im bardziej przyjmował tę myśl, tym bardziej rozpacz, która kiedyś go pochłaniała, zaczynała zanikać. Z tym objawieniem Tołstoj przeszedł głęboką przemianę. Porzucił wiarę, że indywidualne osiągnięcia mogą przynieść trwałe spełnienie. Nie postrzegał już siebie jako izolowanej istoty, próbującej stworzyć sens z niczego. Zamiast tego widział siebie jako część większej całości, tkanej w samą strukturę istnienia. Zaczął postrzegać życie nie jako dążenie do osobistego sukcesu, lecz jako możliwość służenia, kochania i przyczynienia się do czegoś, co wykracza poza niego. Odsunął się od pustych dążeń, które wcześniej definiowały jego świat. Pragnienia uznania, potrzeby pozostawienia dziedzictwa, obsesji na punkcie intelektualnej wyższości. Żadne z tych rzeczy nie mogło dostarczyć głębokiego, niezachwianego poczucia sensu, które odnalazł w najprostszych aspektach istnienia. Pisał o swojej przemianie w wyznaniu, książce, która obnażyła jego kryzys egzystencjalny oraz drogę, która go z niego wyprowadziła. Opisał, jak kiedyś wierzył, że sens musi być tworzony przez jednostkę, by w końcu zrozumieć, że zawsze istniał. To było po prostu kwestią dostrzegania go. Życie, jak stwierdził, nie było intelektualną zagadką do rozwiązania. To był akt poddania się.
Objawienie Tołstoja nie dotyczyło tylko jego samego. Przekształciło jego cały światopogląd. Jego późniejsze dzieła przybrały inny ton. Podczas gdy jego wcześniejsze powieści badały złożoności ludzkiej natury, jego późniejsze pisania dążyły do tego, by zredukować życie do jego istoty. Stał się głęboko zaniepokojony kwestiami moralnymi i duchowymi, często w konflikcie z rosyjskim kościołem prawosławnym i arystokracją, gdyż bronił idei prostoty, pokory i nieprzemocy. Zrzekł się swojego byłego bogactwa i zaczął ubierać się jak chłop. Oddał wiele swojej własności, żył skromnie i opowiadał się za prawami ubogich. Przestał wierzyć w moc instytucji czy rządów do stworzenia sprawiedliwego świata, wierzył jedynie w moc jednostek do życia w integralności i miłości. Jego ostatnie lata były naznaczone radykalnym zaangażowaniem w nowo odkrytą filozofię. Odrzucił uroki przywileju i przyjął sposób życia, który odzwierciedlał mądrość prostych ludzi, których wcześniej lekceważył. W ten sposób odnalazł coś, czego nigdy nie czuł w latach sukcesu. Zrzucił iluzję kontroli i przyjął prawdę, że znaczenie nie jest czymś, co należy osiągnąć, ale czymś, co należy przeżyć. Podróż Tołstoja przemawia do najgłębszych lęków i pragnień ludzkiego serca. W epoce, w której ciągle mówi się nam, że znaczenie pochodzi z osobistego sukcesu, uznania i intelektualnej biegłości, jego historia oferuje inne spojrzenie. Sugeruje, że być może znaczenie to nie jest coś, co musimy gonić. Może już jest tutaj w najmniejszych, najbardziej zwyczajnych momentach życia. W miłości, którą dajemy, w życzliwości, którą okazujemy i w prostym akcie bycia obecnym. Objawienie Tołstoja nie było odpowiedzią, której się spodziewał. Nie było to wielkie filozoficzne teorie, ani sekretny przepis na szczęście. Była to raczej prawda tak prosta, że została przeoczona. Sens życia nie tkwi w tym, co myślimy, tkwi w tym, jak... Jeśli ten film zarezonował z tobą, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić lajka. Naprawdę pomaga to dotrzeć do tych głębokich rozmów z większą liczbą ludzi. Każdego dnia badajemy głębokie pytania dotyczące filozofii odkrywania siebie i ludzkiego doświadczenia, więc upewnij się, że włączysz powiadomienia, żeby nie przegapić nowego filmu. Dziękujemy, że jesteś częścią tej podróży. Do zobaczenia w następnym.